Jesteśmy w Aninie, ulica Róg Piątej Poprzecznej, a Trawiastej. Co to za specyficzne miejsce? Co tu się stało?
Tutaj to jest bardzo specyficzne miejsce. 6 stycznia 1999 roku w tym miejscu zginął Krzysztof Baniak i Piotrek dostał 9 kul postrzałowych, 18 ran. No i tutaj był pierwszy zamach na Kajtka. Kajtkowi tylko po...
Ale to za jednym razem?
Tak, to było wszystko za jednym razem. Tutaj po prostu zginął Krzysztof Baniak z Marek, no i Piotrek dostał 9 kul postrzałowych i pierwszy był zamach na Kajtka. Poprzedziurawiło mu po prostu spodnie, ale nic mu się nie stało.
A powiedz mi, jak to się odbyło dokładnie?
No słuchaj, oni tutaj rozmawiali, Krzysiek ich wydzwonił, coś tutaj, jakiś się obgadywali, nie wiem, jakiś tam rozmawiali o czymś i po prostu najechał samochód z jednej strony, zaczęli strzelać. Krzysiek od razu padł, bo dostał podobno...
A skąd
Wiesz co, oni najechali w tamtej stronie, położyli tu wszystkich, bo poprzewracali się chłopaki. No i kurczę, i zawrócili i jeszcze tutaj dobitka. I Piotrek jak leżał, to mówi, że jak dostał w rękę, to widział, jak mu tak ręka zaczęła chodzić.